Kto na tej scenie niedługo wystąpi?
Ja. Tak,
Krzysiu, a co ty masz na szyi? A co to takiego?
Karta na wejście na... Nie, na scenę.
A co ty na tej scenie będziesz robił?
Śpiewał.
O.
Angelika i Weronika. Jako drugi Sylwia Grzegorczyk.
W tej chwili wyszła, bo ona się źle czuje.
Tej pani pamięta.
To będzie druga.
Dobrze. Druga. Karol Suchecki trzeci. Agnieszka Banaszek czwórka.
Nie wiem, czy ona zdąży wrócić.
Piątka Marysia Dados.
Najwyżej zamieni się.
Szóstka Krzyś Słonka. Siódemka Wiktoria Krawczyńska i ósemka Katarzyna Sygnowska.
Oby szczęśliwa siódemka.
A dziewiątka tam gdzie
Dziewiątka Paulina Lipczyńska. Dobrze, jeszcze raz powtórzę. Angelika Wójcik pierwsza z Weroniką. Dwójka Sylwia Grzegorczyk. Trójka Karol Suchecki. Czwórka Agnieszka Banaszek. Piątka Marysia Dados.
Super.
Jednocześnie poruszałyście, to była choreografia synchroniczna.
Same wymyślicie?
Denerwujesz się trochę?
No to super.
Które są z...
Ale na takiej scenie wystąpić, super, chłopaku.
Taka scena jest też.
Dziękujemy, gratulujemy raz jeszcze udanego weekendu i proszę czekajcie na ostateczne rozstrzygnięcia jurorów.
Pamiętam gdzie nie wolałam.
Dziękujemy raz jeszcze.
Duże brawa!
Dziękujemy. Nie wszyscy z naszych uczestników wybrali utwór Takie Tango do naszego plebiscytu konkursu Mała szansa na sukces z budką suflera, o czym Państwo się będą mogli za moment przekonać.
A już za chwilę przed Państwem wystąpi najmłodszy uczestnik tego finału, sześcioletni Krzysztof Słonka z Nałęczowa. I Krzysztof dla Państwa zaśpiewa piosenkę Świat od zaraz. Zapraszamy.
Zapraszamy Krzysia.
Ogromne brawa, poprosimy, zachęćmy naszego uczestnika.
Gdyby nasz uczestnik potrzebował tekstu, to telewizor z prawej strony.
Do życia, do tańca składamy się na palcach, gdy swego dowiemy, Wszystkiego naraz chcemy i wszystko bierzemy, bierzemy co się da. Świat okrutni, a duszy ciągle smutni, bo czegoś brakuje, bo coś nam nie pasuje, bo niebo się psuje i wszystko znów nie tak. Świat od zaraz brać się chce moc i wiara. Wszystko to w nas jest. Świat od zaraz brać się chce. Strach i kara. Wszystko to w nas jest. Kto wymyślił nas szalonych? Kto rozbudził w nas demony? Czy przyjaciel nasz to był, czy wróg? Czy znów miłość nas odkupi i nadzieja matka głupich? Czym spłacimy kiedyś cały dług? Do życia, do tańca skradamy się na palcach, bo to brakuje, to my tacy, my jedni, pytamy o to gwiazd. Od zaraz, świat od zaraz brać się chce moc i wiara. Wszystko to w nas jest. Kto wymyślił nas szalonych? Kto rozbudził w nas demony? Czy przyjaciel nasz to był, czy wróg?
Do życia serce, moc i wiara. Wszystko to w nas jest. To wymyśli na szalonych, to rozbudził nas demony. Czym tracimy się na dół czy wróg.
Dziękujemy pięknie Krzysiowi. To wyjątkowo trudna piosenka. Proszę zwrócić uwagę, że trwa ponad 5 minut. Ma wyjątkowo wiele, wiele tekstu i jak na sześciolatka to naprawdę rewelacja. To tym bardziej brawo dla młodego człowieka.
Gorące brawa, bo podkreślmy to, on ma 6 lat. Dziękuję bardzo, Krzysiu.
Dziękujemy Krzysiowi.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.
Ale pięknie zaśpiewał. Przedstawmy zatem jeszcze raz artystę.
Krzysztof Słonka z Nałęczowa, sześciolatek.
Jeszcze wyszedł, żeby się ukłonić Państwu i rzeczywiście jest powód ku temu, bo widzę, że się Państwu podobało. Nie, to nie tej rangi moment. W każdym razie teraz mamy w planie i zrobimy to. Wręczymy nagrody tym, którzy okazali się najlepsi decyzją jury. A przypomnę, że małą szansę na sukces oceniali między innymi muzycy Budki Suflera, Łukasz Pilch, gitarzysta, kompozytor, przewodniczący komisji jurorów, Tatiana Rupik, śpiewająca w chórku, Anna Patynek, grająca na instrumentach perkusyjnych, poza tym Daniel Wolak, szef fanklubu Budki Suflera, także Leszek Madejski z Nałęczowskiego Ośrodka Kultury i mówiący te słowa. A gotowi już uczestnicy.
Bardzo czekają.
Na scenę poprosimy przedstawiciela zespołu Budka Suflera, który wręczy nagrody, Tomasza Zeliszewskiego, perkusista, menedżer zespołu Budka Suflera, Tomasz Zeliszewski. Witamy, Tomku, dzień dobry. Powitajmy artystę brawami. Dobrze, zacznijmy od wyróżnień. Mamy dwa wyróżnienia. Wyróżnieni zostali Krzysztof Słonka, najmłodszy uczestnik, a także Sylwia Grzegorczyk.
Sześciolatek.
Krzysztof Słonka wykonał utwór Świat od Zaraz, a Sylwia Grzegorczyk wykonała Dmuchawce, latawce, wiatr.
Lata.
Dziękuję.
Śpiewałeś przepięknie. Żółwika dajesz jeszcze piękniej. Wszystkiego dobrego.
Duże brawa.
I druga wyróżniona osoba to był Krzysztof Słonka i Sylwia Grzegorczyk.